Siemanko, z tej strony Insane, witam was w trzecim odcinku z kariery Cristiano Ronaldo w Realu Madryt. Dzisiaj gramy sobie kolejne trzy mecze. Pierwszy mecz Pogoń Szczecin, tak. To jest Puchar Mistrzów. Właśnie nie wiem, jakim cudem się w sumie Pogoń Szczecin do tych rozgrywek zakwalifikowała, bo z tego co wiem, to jest chyba Liga Mistrzów, tylko że to nie ma na to licencji jej, dlatego to się nazywa Puchar Mistrzów. Ale tak mi się wydaje, że właśnie to jest Liga Mistrzów, więc tutaj Pogoń Szczecin jest dość dużym zaskoczeniem. I myślę, że tutaj jednak z tego meczu spokojnie powinniśmy wynieść tak parę punktów. I że będzie to dość łatwy mecz. Tutaj mamy od razu pierwszą akcję w 35 minucie. Cristiano Ronaldo tutaj dość przypadkowo, bo ta piłka się odbiła od jednego z zawodników, no i właśnie takim spotkaniem, takim golem kończy się to spotkanie. Już nic ciekawego się innego nie wydarzyło, no ale liczy się to, że wygraliśmy. Teraz przechodzimy do meczu z Getafe w lidze. Już tutaj oglądałem sobie mniej więcej cele Ronaldo na następne mecze, co tutaj zaliczyliśmy, co jest na sezon i ogólnie tak dalej. Zostaliśmy powołani do kadry Portugalii, tak, na Mistrzostwa Świata, które się niedługo zbliżają. Okej, tutaj następuje teraz wybór strojów przez Real i Getafe i zaczynamy sobie z tym meczem. Tutaj pierwsza akcja, podanie do Benzemy, chyba od Özila. Tak mi się wydaje, tutaj właśnie Özil z powrotem dostał piłkę i w 29 minucie lepszą nogą wyprowadza Real Madryt na prowadzenie. Tymczasem po krótkiej dość przerwie, chyba jest rzut rożny, rzut wolny, tak mi się wydaje. A zaraz zresztą zobaczymy, tutaj są zmiany jeszcze przeprowadzane przez Getafe i przez Real Madryt. Tak, i właśnie to mamy rzut rożny w 88 minucie. Bardzo ładna bramka Cristiano Ronaldo, jak ja to zobaczyłem, po prostu oglądałem wszystkie powtórki, to chyba jest najdłuższy skrót z bramki, tak mi się wydaje w tym odcinku. Tak klasyczna cieszynka Ronaldo, niedźwiedź, no jeszcze kalma jest taka, ale dobra, mamy tutaj niedźwiedzia, Ronaldo zrobił fajnie. I oglądajcie sobie tutaj trzy powtórki właśnie tego uderzenia. I tak, planowałem, że może jeszcze dzisiaj, tak powiem, bo akurat mam chwilę czasu wolnego tutaj.
że nie nagrywam. Planowałem, żeby dzisiaj wrzucić jeszcze karierę Walencją, ale nie wiem, jak to wyjdzie, bo może tak to jakoś rozłożę, że po prostu wydam po jeden odcinek na dzień, tak? Zobaczymy, jak to się ułoży. Możliwe, że będzie dzisiaj wieczorem jakiś odcinek, jak nie, no to jutro ujrzycie go na 100%. Dobra, wygraliśmy 2-0 pierwszy mecz, teraz gramy z Elche. Pierwszy mecz w lidze, tak? W dzisiejszym odcinku, a drugi ogólnie w odcinku. I gramy ostatni mecz już na dzisiaj z Elche. W sumie też jakiś rywal niezbyt wymagający, więc tutaj tak samo liczyłem na wyniesienie 3 punktów w lidze, co by nam pozwoliło na jakoś zajęcie tych wyższych miejsc w tabeli, nie wiem, przegonienie Barcelony i Atletico Madryt. Zobaczymy, jak to się potoczy na razie. Już od razu w 9 minucie, 11, 9, coś takiego, przegrywamy 1-0, ale Ronaldo tutaj ładnie z 30 metra uderzył long shot bardzo ładny na dłuższy słupek. Bramkarz nie miał tutaj nic do powiedzenia za bardzo, więc już tutaj zagwarantowaliśmy jak na razie remis w tym spotkaniu. I od razu po rozpoczęciu Elche popełnia błąd tutaj w rozgrywaniu piłki. Ronaldo przechwytuje tą piłkę i czy podobnie się zdecyduje na uderzenie takie właśnie. Tak się dzieje i 17 minuta już jest 2-1 dla Realu, tak więc minuta zaledwie dzieliła między jedną a drugą bramką strzeloną przez Ronaldo. Więc już jest 2-1 dla Realu Madryt, co jak na razie wróży dobry początek spotkania, gdyż 17 minuta 2-1. Mimo tej straconej bramki nie poddawaliśmy się i właśnie tutaj zmotywowaliśmy się do gry i zdobyliśmy bramkę na 2-1. Tutaj wrzutka, wycofanie jakoś przed pole karne. Wrzutka była tutaj, sfaulowany został Karim Benzema dość brutalnie. Myślałem, że to będzie wolny kolejny, ale okazuje się, że to jednak jest rzut karny. Tutaj macie jeszcze powtórkę. No tak, to się kwalifikowało raczej na rzut karny. Podchodzi do niego Cristiano Ronaldo, czy go wykorzysta? Tak, pewnie bramkarz nawet się nie ruszył, został w środku i jest, to była chyba 37 minuta, coś takiego i było 3-2. Tymczasem tutaj Manu del Moral w 45 przybliża się do zremisowania i tym samym jest 3-2. Tutaj była wrzutka, Khedira spokojnie wykorzystał wrzutkę Ronaldo, tam jeszcze się on jakoś zbagował w ogóle za tymi reklamami, no i jest 4-2. Tutaj Cristiano Ronaldo próbuje driblingu, strzela znowu z daleka. Jeszcze jakaś dobitka tutaj była. Wycofanie piłki przed szesnastkę. Ronaldo dopada do tej piłki i już pewnie zapewnia naszej drużynie wygraną w tym spotkaniu, podnosząc rezultat na 5-2. Tym samym właśnie taką ładną bramką kończymy ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie, jeśli się podobało, łapkę w górę. No i zapraszam was do następnych odcinków. Komentujcie, subskrybujcie. No i na razie cześć, trzymajcie się, hej.